Cześć, witam. To film z pierwszą recenzją w roku 2022 i od razu z recenzją książki świetnej, którą Wam polecam, a która znajdzie się być może na mojej topce najlepszych książek w 2022 roku. O kim, o czym tak entuzjastycznie mówię? Oto książka angielskiego historyka, który nazywa się Orlando Figes, zatytułowana Europejczycy.Początki kosmopolitycznej kultury. Żeby nie streszczać zamiarów autora, przeczytam fragment ze wstępu, a już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Europejczycy to historia ponadnarodowa, w której Europa stanowi niepodzielną na państwa i nacje czy strefy geograficzną całość. Moim zamierzeniem było spojrzenie na Europę jako przestrzeń kulturowych przepływów, przekładów i wymian ponad granicami państw. Z tej przestrzeni wyłoniła się europejska kultura, międzynarodowa synteza artystycznych form, idei i stylów, odróżniająca Europę od reszty świata. Głównym przedmiotem mojego zainteresowania są te formy sztuki, które w największym stopniu uwikłane były w gospodarkę kapitalistyczną za pośrednictwem reprodukcji przeznaczonych na rynek, co było podstawowym źródłem zysku w przypadku literatury, muzyki i malarstwa. Jeżeli zbyt skomplikowanie brzmi ten wstęp, a nie sądzę, po prostu autor patrzy na Europę XIX wieku, na Europę, która staje się kosmopolityczna. Po prostu granice się przesuwają dzięki temu, że rozwija się jedno potężne medium, jeden potężny element zbliżający kultury wszystkich narodów i zbliżających te narody do siebie. Tym elementem jest kolej. Kolej, o której autor pisze tak. Koleje nakreśliły kulturową mapę Europy na nowo. Kolej wzmocniła XIX-wieczny optymizm wiarą w możliwy postęp na drodze nauki i technologii. A więc kolej. I autor zamieszcza na początku swojej książki dwa bardzo ważne małe rozdzialiki. Nie rozdzialiki, tylko elementy. To jest pierwsza, czyli mapa Europy XIX-wieczna z rozbudowaną siecią kolei. Oczywiście z tej odległości może niewiele zobaczycie, ale ta mapa jest bardzo ważna, ponieważ z niej będą wynikały wszelkie konsekwencje. Dlaczego w pewnych krajach kultura rozwijała się szybciej, a w innych wolniej? Dlaczego do pewnych krajów prądy artystyczne docierały wolniej, a do innych szybciej? Tym nośnikiem była kolej. Jakież było moje zdziwienie, kiedy patrząc na tę mapę zauważyłam, że najbardziej rozwiniętą sieć kolei miały małe państwa, takie jak Holandia i Belgia. W następnej kolejności to była Wielka Brytania, zachodnie Niemcy i wschodnia Francja. Całe południe Europy, czyli Hiszpania, Włochy, Bałkany, że nie wspomnę o Rosji, to była jedna biała plama kolejnictwa. W związku z tym, no to musiało rzutować na rozwój kultury i odbiór, nie, i wpływy wzajemnych kultur na siebie. Po drugie, jakież było moje zdziwienie, wiadomo, że kolej niesie ze sobą rozwój wszystkiego, rozwój regionów, przez który te koleje przemierzają. Ale jakież było moje zdziwienie, że w tych państwach, czyli Holandia i Belgia, nastąpił rozwój kurortów, sanatoriów. Gdzie tam kurorty i sanatoria? A gdzie w tym wszystkim są Włochy, jak już powiedziałam, Hiszpania? A te kurorty i sanatoria są o tyle ważne, że do nich właśnie podróżowali wielcy artyści, aby dawać tam swoje koncerty. W tym wstępie, który przeczytałam, było też słowo kapitalizm, a więc rozwój ekonomiczny Europy, czyli duże pieniądze. Te duże pieniądze należały do właścicieli wielkich fabryk i no i wiecie do kogo. No i właśnie to teraz oni w XIX-wiecznej Europie, a nie jak dotychczas arystokracja, szlachta, ci fabrykanci stali się konsumentami kultury. A jako że ze znajomością kultury u nich było różnie, więc podam teraz przykład, że na przykład to oni zamawiali u artystów najwięcej obrazów, powiedzmy, ale to obrazy zamawiali na wymiar. Na wymiar, bo do swoich salonów, do swoich wielkich rezydencji, a więc na wymiar. To im się podobało, więc to zamawiali. Jeszcze jedno. Jeżeli mówimy o kapitalizmie, to autor zamieszcza informacje na temat pieniędzy, ponieważ wtedy w sferze kultury pojawiły się wielkie pieniądze. Jak już przed chwilą powiedziałam, kapitalistyczne pieniądze. I autor chce nam uświadomić, no jak ówczesne pieniądze, ówczesne gaże, ceny za obrazy mają się do dzisiejszych przeliczników pieniężnych, a więc zamieszcza informacje na temat Właśnie porównania tychże gaży. Jeżeli autor napisał o różnych formach kultury, to znaczy malarstwo, sztuka, literatura i tak dalej, to królową sztuk w XIX wieku była opera. Opera oczywiście włoska. A włoscy artyści byli poszukiwani wszędzie, w każdym kraju, w każdym teatrze muzycznym, ponieważ oni byli najwspanialszymi odtwórcami dzieł operowych napisanych również przez Włochów. Dygresja dotycząca lalki Bolesława Prusa. Pamiętacie, jak to przyjechał, jak on miał Rossini chyba do Warszawy i jak na jego punkcie oszaleli warszawiacy. Ale autor rzuca na to całe tło zmieniającej się Europy trzy postacie. Przede wszystkim wybitną solistkę operową tamtych czasów, która nazywała się Pauline Viardot. Była Francuzką hiszpańskiego pochodzenia. Tak wyglądała i o niej pisano tak: przeraźliwie brzydka, ale gdybym spotkał ją jeszcze raz, zakochałbym się w niej na zabór. A więc przeraźliwie brzydka, ale czym ujmowała tych wszystkich, z którymi się zetknęła? Swoim głosem. Towarzyszył jej zawsze w podróżach, bo kolej została rozwinięta, w podróżach jej mąż Louis, który był menadżerem, a także krytykiem muzycznym i twardo negocjował kontrakty dla swojej żony. A gaże były astronomiczne, zwłaszcza w Rosji. Dlatego do Rosji uwielbiali podróżować artyści. Artyści z całej Europy podróżowali nie tylko pojedynczy soliści, tak jak Pauline Viardot, ale całe orkiestry, całe zespoły muzyczne, całe teatry niemalże, no bo jednak kolej do Petersburga i do Moskwy istniała, więc tam podróżowali, tam obsypywani byli dosłownie złotem i brylantami. Car był wielbicielem muzyki i wielbicielem artystów zagranicznych. Anegdotę przytacza autor, kiedy Franciszek Liszt koncertował w Rosji, to car spóźnił się na jego koncert, no i kiedy car wchodził, Liszt przestał grać i powiedział tak: muzyka musi ustąpić przed carem. Czyli taką anegdotę tu przytacza. To były dwie postaci, Pauline, jej mąż Louis, a także trzecia postać, to jest pisarz rosyjski Iwan Turgieniew, którego poznała właśnie będąc na występach w Rosji i ten romans trwał bardzo długo, ho, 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 właściwie od poznania się No do śmierci Iwana Turgieniewa. Iwan Turgieniew, bo książka nosi tytuł Kosmopolitycznej Europy. On właśnie był kosmopolitą. Uważał się za kosmopolitę, o czym zaraz wam przeczytam. I nienawidził przebywać w Rosji, w swoim kraju, w swoim majątku, bo posiadał wiele majątków, tylko gdzie czuł się szczęśliwy na emigracji, czyli w zachodniej Europie. Na początku Rosjanie mieli mu to za złe, że się wynaradawia, ale on pisał dzieła, których akcja umieszczona jest w Rosji, czyli tak jak Szlacheckie Gniazdo, Ojcowie i Dzieci, a przede wszystkim Zapiski myśliwego, bo Zapiski myśliwego przyniosły mu wielki rozgłos w całej Europie, ale jak w całej Europie i z biegiem czasu Rosjanie zaczęli go uważać za ambasadora kultury rosyjskiej na zachodzie Europy. I tak też było. On wydawał, promował tych, no, rosyjskich pisarzy, rosyjskich muzyków, jak to tam było, wesoła gromadka, rosyjskich kompozytorów, oprócz jednego, to znaczy pisarza. Nienawiść, no może niechęć, no może nienawiść, była między nim a Dostojewskim. Chodziło o pieniądze. Ktoś komuś pożyczył, oczywiście Turgieniew Dostojewskiemu, a ten wszystko przegrał, bo był kim? No jak to się nazywa? Ten, co w kasynach, hazardzistą. I wszystko przegrywał, co się dało. Turgieniew nie mógł się pogodzić z rosnącą sławą Dostojewskiego w Rosji, a z tym, że jego nazwisko jest coraz bardziej zapomniane. Czyli co? Europa. A Turgieniew mówił o sobie tak. Jestem Europejczykiem i kocham Europę. Ślubuję wierność sztandarowi Europy, który dzierżę od czasów młodości. Był kosmopolitą, czuł się Europejczykiem. I tu czas na pytanie. A wy, a dziś, jak to pojęcie europejskości, bycia Europejczykiem się definiuje? Czy czujecie się Europejczykami? Wtedy, w XIX wieku, krążył następujący cytat. Żaden Europejczyk nie może stać się całkiem uchodźcą w żadnej części Europy. No bo panowała wiara w to, że wszystkich Europejczyków łączy, wiąże wspólna kultura. A więc te trzy postacie podróżują. Turgieniew nauczył się, chyba był jednym z najbardziej podróżujących, najwięcej podróżujących pisarzy europejskich. On właściwie nauczył się pisać w pociągu i mu to nie przeszkadzało. A więc bardzo dużo podróżował. Europejczycy podróżowali. I jako że A jeszcze chyba miałam o miłości, żebym wam nie zapomniała przeczytać. A podróżował za swoją ukochaną, czyli Pauline. Wszyscy się z niego śmiali, bo tak naprawdę to był romans na odległość. A on mówi tak. A żeby móc kochać długotrwale i przyzwyczaić się do miłości, potrzebował osoby, przez którą by cierpiał, zamartwiał się, wahał, był zazdrosny i przygnębiony. Osoby, która innymi słowy by go zadręczała. Pauline była jego dręczycielką. Był jej oddany niczym niewolnik. Ale to mu widocznie odpowiadało. Uwielbiał cierpieć i te swoje cierpienia przenosił na karty powieści, a także na karty milionów listów, które pisał. Orlando Figes jest Anglikiem, dlatego nie mogła się ta książka obyć bez rozdziału poświęconego Anglii, czyli Wielkiej Brytanii. I ten rozdział zatytułowany jest, już wam mówię, zatytułowany jest Kraj bez muzyki. Bo chociaż Anglicy, mieszkańcy Wielkiej Brytanii, królowa Wiktoria uwielbiali muzykę i zapraszali do siebie wybitnych odtwórców. Pauline Viardot też tam koncertowała. Jak wiemy, ostatnie koncerty Chopin co dał właśnie w Londynie. A więc zapraszali wybitnych muzyków. Ten Figes twierdzi, że Wielka Brytania była najbardziej zafortepianowanym krajem na świecie. I to przez Jane Austen, w której powieściach w każdym domu każda panienka posiadała fortepian i oczywiście potrafiła na nim grać. Zafortepianowana Anglia, a także największy producent fortepianów, eksportowała na całą Europę. Ale, no właśnie, jak to się stało, pyta Figes, że Wielka Brytania jest krajem bez muzyki. Ona nie ma narodowej opery, ona nie ma wybitnych wirtuozów, ona nie ma wybitnych solistów, ona po prostu w dziedzinie muzyki niczego nie ma. I stara się znaleźć odpowiedź na to pytanie. Dlaczego tak jest? Dlaczego ten kraj nie wytworzył własnej narodowej muzyki? Rozdział szalenie przeciekawy. Natomiast ten kraj wytworzył przemysł. Już wtedy to był przemysł, a mianowicie przemysł turystyczny. To właśnie Anglików podróżowało po Europie najwięcej. Można ich nawet nazwać Japończykami turystyki XIX wieku. Gdzieś jest taki cytat, że Taki cytat, że Anglików jest tak dużo w Europie, angielskich turystów, że przy każdym drzewku cytrynowym stoi na pewno jakaś zawąchana angielska dama. A w każdej galerii, w każdym muzeum nie można się wcisnąć, bo jest angielski tłok. Anglicy mieli jednak poczucie wyższości. Oni oglądali wszystko zgodnie z przewodnikami. I właśnie XIX wiek to powstanie i rozwój przewodników po Europie. Co należy zwiedzić, a więc takie żelazne trasy, które każda guwernantka angielska ze swoją podopieczną musiała tę trasę objechać. Co jeszcze? XIX wiek. A więc koleje. Ta, koleje. Dobrze. Przy tym wszystkie dziedziny sztuki pikowały w górę. Rozwój czytelnictwa i druku, i książek, i powieści niesamowity, które mogły być transportowane dzięki kolejom we wszystkie strony Europy. Rozwój tłumaczenia. Gdzieś tu jest cytat, że każdy czytał każdego, że tak naprawdę w kraju każdym Europy można było przeczytać książkę najnowszą, która powstała gdzieś tam w innym kraju Europy. Wszyscy czytali wszystkich, oprócz Anglików. Anglicy czytali Anglików. Najbardziej czytanym i najczęściej drukowanym powieściopisarzem wtedy był Dickens oczywiście. A kiedy zapytano Dickensa, jakie europejskie nazwiska i tytuły on czyta, no to zastanawiał się bardzo, bardzo długo. Nastąpił rozwój bibliotek, rozwój księgarni, na przykład księgarni dworcowych sieci Hachette. Wtedy mówiono o prawie autorskim, mówiono o wszystkim, a więc i o tworzeniu się tak zwanego kanonu kultury europejskiej, bez którego nie wyobrażano sobie wtedy życia. Twórcy, jak już powiedziałam, sprzedawali swoje obrazy nie tylko w realu, ale przede wszystkim na reprodukcjach. Nastąpił rozwój fotografii aż do roku 1895, kiedy bracia Lumière dali pokaz ruchomych fotografii i co? I nastąpił rozwój kina. Jak ja się zapluwam, jak ja się zachwycam, ale w tej książce znajdziecie odpowiedź na każde nurtujące Was pytanie dotyczące kultury. Na przykład idziecie do teatru jakiegokolwiek, czy do teatru muzycznego i widzowie siedzą karnie w ciszy, pozwalając artystom się produkować. Ale w XIX wieku tak nie było.
Teatr pełen był ludzi rozmawiających na głos, obróconych plecami do sceny. Śpiewacy, nic sobie nie robiąc, gestykulowali i wydzierali się ile sił w płucach, w zgodzie z duchem rywalizacji. A przynajmniej tak wywnioskowałem z ich rozwartych ust. Rozgwar na widowni był tak wielki, że nie docierał do mnie ze sceny żaden dźwięk, z wyjątkiem bębna wielkiego. Ludzie siedzący w swoich lożach grali, jedli, etc., etc. Dlatego Pauline Viardot, taki obraz Turgieniew zobaczył we Włoszech, powiedziała, że nigdy nie wystąpi we włoskim teatrze, zanim widzowie nie nauczą się kultury. I tak z biegiem czasu, począwszy od XIX wieku, w teatrze widzowie siedzą cicho, a artyści gadają. Także odpowiedzi tutaj na mnóstwo pytań znajdziecie właśnie. Piractwo. Podejmuje problem piractwa książkowego, no jakiego mapy, te nuty. Wszystko już wtedy. Piractwo nie jest naszym współczesnym wymysłem, ale jest wymysłem właśnie XIX-wiecznym. Już wtedy się pojawiło. Spojrzę teraz w moje przeciekawe, aczkolwiek chaotyczne, forsa, chaotyczne notatki. Tak. I co jeszcze? Sztuka się komercjalizowała z powodu, no jak mówię, dużych pieniędzy, wielkich zakupów robionych przez właścicieli wielkich fortun. No i pękło romantyczne widzenie sztuki. Liczyła się forsa. Jak pisał jeden z recenzentów, krytyków, forsa, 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 lamentował krytyk. Nie da się przejaskrawić tego, w jakim stopniu stała się ona bożkiem i krwiobiegiem współczesnej literatury. Na to krytyk. Ale już się stało. Nie miał na to żadnego wpływu. Nieliczni romantycy tylko pisali i wykonywali swoje dzieła, no czerpiąc z tego minimalne zyski. Na przykład Fryderyk Chopin, z którym Pauline się przyjaźniła. Przyjaźniła się również z George Sand. I ta George poświęciła jej książkę Clotilde, niedawno wam pokazywałam. A że ta Pauline była świetną negocjatorką swoich pieniędzy i przyjaźń przyjaźnią, ale kiedy poproszono ją o koncert na mszy pogrzebowej Chopina, wzięła za to 2000 franków.
C'est la vie. Jak to signum temporis, czyli znak czasów. Książka co? No wspaniała, rewelacyjna, wszystko, czego chcielibyście się dowiedzieć o podwalinach kultury europejskiej w XX i obecnego wieku, chociaż nie wiem, jak to dzisiaj z tymi podwalinami. Antykosmopolityczne tendencje też są. Na końcu autor pisze o Brexicie, no i tam takich różnych, któremu był przeciwny. Nagadałam się, nagadałam, ale moje gadanie to nic. Musicie kupić, przeczytać, nie od jednego zasiadu, przeżyć, zweryfikować, przedyskutować tę właśnie książkę Orlando Figesa Europejczycy. Początki kosmopolitycznej Europy. Książka mi się trafiła na początek roku świetna. I to może jest świetny prognostyk tego, co mi się zdarzy czytać w roku 2022. Ten okrzyk, który przed chwilą usłyszeliście, to była wymiana poglądów między moimi dwiema kotkami. No, bardzo jak widzicie nerwowa wymiana poglądów, ale bez dygresji. Polecam. Orlando Figes, Europejczycy. Początki kosmopolitycznej Europy. Dziękuję, zapraszam do dyskusji.